Hello, my favorite people, z tej strony Lexy i zapraszam was dzisiaj na vloga. Takiego luźny, niedzielny dzień, spędźcie ze mną ten dzień, ok? Mam kilka rzeczy zaplanowanych. Gonna be fun, it's gonna be cute, let's go. I love you. Okej, więc pierwsza rzecz na naszej liście dzisiaj to jest msza. Ostatnio Artur Szpilka mnie zabrał do takiego kościoła. Porozmawiałam z nim trochę i mówiłam mu, że właśnie że żaden kościół do mnie tak nie przemawia tutaj w Warszawie. Nie znalazłam jeszcze takiego kościoła, który naprawdę łapie mnie za serce, ale z drugiej strony, czy można oczekiwać, żeby kościół tak robił? Nie wiem. I just wanted some help i on powiedział, że ma fajny kościół i zabrał mnie tam tydzień temu i było super. Naprawdę wow. Dawno, dawno nie czułam się tak dobrze w kościele. I zabieram dzisiaj tam Tinę, więc Tina zaraz będzie u mnie i zaczniemy sobie dzień od mszy świętej. O matko, ja tak zawsze robiłam, jak mieszkałam jeszcze z mamą. To jest dobre, okej? Bo wiecie, co ja robię tutaj w Warszawie? Chodzę na mszę o 21:30. Ja lubię chodzić na tą mszę. Ona jest najbardziej dla mnie taka vibey i cozy, ale wtedy mam wrażenie, że całą niedzielę spędzam jak nie niedzielę, jakby to był po prostu zwykły dzień i potem na koniec po prostu sobie idę do kościoła. Więc chciałabym to zmienić, więc cieszę się, że idę teraz rano i cały dzień wtedy od razu będzie bardziej taki niedzielny. Dzień. Pamiętaj, aby dzień święty święcić. That's the vibe. Muszę wytrzeć twarz. Coś, co dzisiaj też jest na planie dzisiejszego dnia, to jest ugotować coś. Ja nie umiem, nie lubię, ale bardzo bym chciała lubić gotować. I dzisiaj stwierdziłam, you know what, bitch, it's time to get to work. Więc pojedziemy do Lidla, nie wiem, czy jest otwarty. Lidl to jest mój happy place, ja pierniczek, ja uwielbiam do Lidla chodzić. Serio, ja powinnam być kurą domową, ja nie wiem, co ja tutaj robię na tym YouTubie. Ja powinnam siedzieć w domu, gotować obiady, kolacje i wychowywać jakieś dzieci i mieć męża. Chodzić do Lidla. Aha, najpierw musimy wymyślić, co gotujemy. Znaczy wymyślić, znaleźć jakąś recipe na Pinterest, coś łatwego, bo... Excuse me. A na koniec dnia pójdziemy sobie na świąteczny market. Tak to się nazywa? Świąteczny market? Nie, dobra, nie mam pojęcia. Wy wiecie, o co mi chodzi, a może świąteczny market? Anyway, i pojedziemy tam przetestować trzy rzeczy, które ja nienawidzę. Nie, że nie lubię, nienawidzę tych trzech rzeczy. A to są mega świąteczne rzeczy. Na pierwszym miejscu rzecz, której nienawidzę, o matko, to jest tak wstrętne, ja nie rozumiem, jak ludzie mogą to pić. To jest grzane wino. Bro, what the fuck? To jest tak wstrętne. Na drugim miejscu też świąteczna rzecz. To jest herbata zimowa. What the fuck? Goździki to jest najwstrętniejszy smak w ogóle. Oh my gosh, I hate goździki. Proszę, powiedzcie mi, że jest tutaj ktoś też, kto nienawidzi goździków. To nie może być tylko ja. To nie może być. I w ogóle pomarańcze moje imbi... No! No, no, no. Herbata zimowa po całości... Nie znoszę smaku herbaty zimowej. A trzecia rzecz, której ja nie, może nie nienawidzę, ale nie znoszę i totalnie nie moje smaki, to są oscypki.
Czekamy na Tinę, okej? Mam brudną bluzę, więc musimy iść się przebrać, ale może to dobrze, bo ja chciałam założyć tą kokardkę na włosy, chociaż nie umiem, nie wiem, jakoś mi te fryzury średnio wychodzą. A ona tak średnio do tej bluzy pasowała, bo ta bluza jest taka bardziej sportowa, a ta kokardka jest taka, wiecie, o, dziewczęca, więc idziemy się przebrać. Ej, słuchajcie, moi ulubieni ludzie, mam dla was polecajkę, okej? A mianowicie ten perfum z Zary. On się nazywa Splendid Bronze. Ej, on jest tak dobry. To jest podróba tego Aliena fioletowego bodajże, but who fucking cares. Ta butelka kosztowała 100 zł i ona trzyma naprawdę długo. Dobra, nie chcę za dużo gadać, ale ten perfum, mua, I love it, polecam, długo trzyma, ładnie pachnie. Bye. Okej, jednak odpuszczam to coś i założyłam, jak to się nazywa? Tego klipsa, jak on się nazywa? Wiecie, o co chodzi? Tutaj to klamra? Nie. Anyway, this is the vibe. Czekamy na Tinę, Tina się spóźnia i jedziemy na mszę. I'm actually excited, żeby jechać na mszę. Bardzo dawno tak nie miałam, więc to jest fajne. Okej, besties. Z racji tego, że kliknęliście w ten filmik, I'm gonna tell you a little secret, bo dużo osób się pyta o to, skąd jest ten sweter. Ten sweter jest z Weekday. Tina powinna tu już być 6 minut temu. Ja mam jej lokalizację i ja widzę, że ona się nie ruszyła nawet z domu, więc obstawiam, że to babsko zaspało. Dzwonimy do niej i się pytamy, what the... Hello?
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 Yeah?
Gdzie jesteś?
What the fuck? My alarm clock did not wake me up, Lexy, I promise you. What time does the church start?
11. This bitch. Dobra, okej, jedziemy po Tina i potem jedziemy na mszę. Let's go. Kurde, ale będziemy na styk, a tam się właśnie fajnie przychodzi trochę wcześniej. Dobra, chodźcie. Dobra, jest Tina. Tina, szczerze, szczerze, szczerze. Czy ty nastawiłaś budzik?
No. Przysięgam ci, nastawiłam nawet 8 coś. Ja specjalnie poszłam spać.
Czemu na 8?
No, żebym miała już wcześniej już jakiś budzik, który będzie mi budził. Przysięgam.
Ale co, on ci dzwonił i ty po prostu nie wstałaś?
No, nie słyszałam tego.
Tangled up in the szafka. Okej, szybkie story time, bo nie pojechaliśmy w końcu do tego kościoła. Wyruszyłyśmy i jedziemy i pokazuje nam 15 minut, nie? Czyli byśmy zdążyły na czas. Jedziemy, jedziemy, jedziemy i prowadzi nas jakąś dziwną drogą. Okazuje się, że Google Maps zlagowało, zepsuło się i ja nie wiem nawet, jak to wytłumaczyć, Nigdy nie miałam takiej sytuacji. W każdym razie Google Maps się zepsuło, więc poszliśmy do jakiegoś kościoła randomowego, bo byśmy nie zdążyli tam, w sensie już byliśmy dawno spóźnieni. Jadę teraz Tina chyba zawieźć, nie? Do domu. Dobrze, my favorite people, jesteśmy już u mnie w mieszkaniu i trzeba zrobić obiad, okej? To zdanie dziwnie brzmi nawet wychodząc z moich ust. Anyway, dobra, odpalamy Pinteresta. Ja bym chciała zrobić makaron. Wydaje mi się, że makarony to jest chyba dobre miejsce dla początkujących. W ogóle ja muszę się nauczyć gotować. 2,24, ja chcę normalnie gotować sobie obiady, kolację, whatever. Zazwyczaj wszyscy zawsze mówią nowy rok, nowy ja. I ja mam coś takiego też, że sobie wmawiam, że nowy rok, nowy ja, ale ja tym razem stawiam na to, że od razu, bez czekania ten miesiąc, ten grudzień, ja już chcę wchodzić w ten nowy rok. Gotowa, przygotowana. Dobra, wpisujemy. The fuck? Nawet nie wiem, co wpisać. Jaki jest makaron po angielsku? What the fuck am I? Oh my gosh, I'm lost. Oh, garlic butter shrimp pasta. Brzmi bardzo ładnie, bo uwielbiam czosnek, masło i krewetki. Creamy garlic shrimp pasta. Ooh, girl. Piernicze, ile makaronów. Oh yeah. Okej, robimy to. Więc zapraszam was na Cooking with Lexy. Idziemy kupić zakupy spożywcze, które potrzebujemy. Let's go. Aha, jeszcze jedno. For my besties that watch the vlog, you guys get the info. Pytacie się na Instastory o spodnie. Te spodnie. One są z Bershki. You're welcome. Hey, hey, hey. Anyway, yo, trochę zawiodłam, bo przeleżałam teraz jakieś 2 godziny na kanapie, oglądając vlogmasy. Bardzo lubię oglądać vlogmasy innych youtuberek. Anyway, nie zrobiłam makaronu, ale nie poddajemy się, ok? Bo możemy go jeszcze zrobić po świątecznym markecie, ok? Zaraz idziemy spróbować grzane wino, oscypki i zimową herbatę. Oh my gosh, dobra. Zobaczmy, czy moje zdanie się zmieni, bo może ja przesadzam, może to nie jest takie złe. Idziemy. Słuchajcie, jesteśmy już na jarmark, to się nazywa, nie? Pierwszy raz w życiu jestem na jarmarku. Ogólnie tutaj jakiś mężczyzna krzyczy na swoją dziewczynę, nie wiem, czy to słychać. Zaraz się zapytam, czy chcą do Klauta zawalczyć. Dobra, żartuję. Idziemy poszukać. Czemu tu jest zgaszone światła? Może ktoś mi wytłumaczy, czy oni będą odpalać jakieś oficjalne wielkie zapalenie świateł, bo wszystko wyłączone. Ja nie wiem, miałam inaczej to w głowie. Dobra, idziemy szukać rzecz, której najbardziej nienawidzę. Mogę stwierdzić, że nienawidzę, to jest grzaniec, więc to ja bym na ostatnim miejscu spróbowała. Teraz idziemy szukać tego, oscypek. Jezu, ja pierdolę. Damn, te oscypki widać, że są pożądane, są rare item, trzeba ich szukać dalej. Dzień dobry. Ja poproszę dwa oscypki z żurawiną.
Tego z bekonem nie bierzesz?
A ty chcesz...
No musisz spróbować wszystkiego.
Z bekonem i z dżemem? Ja takich połączeń nie jem.
On tam czeka na ciebie, ten z bekonem.
Jo. Ogólnie wygląda ładnie. Zapachu nie ma. To dobrze czy źle? Okej, bez jakiegoś tutaj wielkiego gadania testujemy. Czy ja jestem sceptycznie nastawiona? Absolutnie tak. Jak można jeść ser wędzony z dżemem? Bez... Uuu, girl, strong smell. Jednak jest smell. Wezmę taki duży gryz, żeby nie było. Jak kiełbasa, ale gumiasta kiełbasa. Z cukrem, z czymś słodkim.
A jadłaś drwala z żurawiną?
Kuba, niedobre.
Ale musisz to zjeść, to jest magia świąt.
Serio, gumowa, wędzona kiełbasa po prostu. Gumowa, taka mega gumowa, jakbym jadła... Nie smakuje mi. Dobra, idziemy spróbować teraz herbaty zimowej, a na końcu grzane wino! Dzisiejsza pogoda, bardzo, bardzo zimno, dużo wiatru, za nami wichura. U nas w Warszawie rzadko takie rzeczy się zdarzają, ale zdarzają się. Ale my idziemy dalej, lecimy! Dobra, słuchajcie, jesteśmy w Zapiecku. Ja chciałabym tylko powiedzieć, że tutaj jest taka długa kolejka do każdego Zapiecka. Ja tu jestem przez cały rok, okej? Ci ludzie sobie przychodzą teraz tylko na zimę. To są sezonowcy. Ja jestem all year long. Team Zapiecek. Dobra, mamy herbatę zimową. Ona jest z goździkami, z cytryną, z pomarańczą. Nie wiem, co tu jeszcze jest w środku, ale cokolwiek to jest, nie lubię przez goździki. One. What? Serio, dobry, Kuba.
Ja co, nigdy nie lubiłaś herbaty zimowej?
Nie, ale ta nie ma, nie czuć w ogóle goździków w niej i w ogóle ona jest jakaś zmutowana. Mi się wydaje, że to nie jest prawdziwa zimowa. I czuć dużo cukru, co ja lubię, i troszeczkę cytryny. Dobra, zajebista.
Nie no, bardzo dobra.
No jest bardzo dobra, ale nie wydaje mi się, że to jest już zimowa, nie wiem. Dobra, idziemy. To ja poproszę wino grzane. Już śmierdzi.
<laughs>
Bro, this smells like ass!
No to akurat to prawda. No wino akurat tak pachnie.
Dobra, słuchajcie, teraz testujemy tego, czego się najbardziej boję. To jeśli poczujesz się teraz urażony, I don't fucking care. To capi, okej? To ma bardzo intensywny zapach, który bardzo mi się nie podoba, ale spróbujemy. Może smak ma dobry, chociaż szczerze wątpię. O kurde, co? O! 3, 4.
No!
Nie, nie marnuj.
Gorące!
Niedobre?
Niedobre, niedobre.
To po cholerę to pić.
No bo próbuję polubić.
Ale nie da się wszystkiego polubić.
Ale wszyscy lubią, to ja też chcę. Ja ohydne. Ohydne. Okropne to jest. Ale ta pani ma rację, nie da się wszystkiego lubić. No, wolałabym wódę chlać czystą niż to, naprawdę. Słuchajcie, drwal z żurawiną to jest najbliżej do świątecznych potraw, co ja mogę podejść. No, bardziej świątecznie dla mnie nie może być, więc próbuję zatuszować smak tego grzanego wina. Serio, to grzane wino dalej mi na żołądku siedzi. W Kubie też było okropne, było ohydne, więc teraz zjemy te drwale z żurawiną. Świąteczne drwale. Więc baby steps i może za rok oscypek. Ale przepyszne.